Ludzie, zachorowałem i teraz potrzebuję pieniędzy, żeby opłacić lekarzy, by wyjść z tej choroby. I jeden sposób na zarobienie przychodzi mi do głowy.
Find proof of aliens to pay medical bills tycoon.
Tycoon! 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 Będziemy szukać U F O. Pewnie teraz uważacie mnie za wariata, ale ja widziałem kiedyś U F O. Wyglądało jak yy, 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 talerz, taki okrągły. Naprawdę, naprawdę. A potem przeleciało i już później nie zobaczyłem, ale trochę przypominało parówkę. Nie wiem czemu.
Wait a minute.
Ej, gościu, zrób mi zdjęcie. Czy on mrugnął? On mruga! Ach, te nowe aktualizacje w Robloxie są piękne. A teraz możesz mi zrobić zdjęcie. Znikł. No niestety, mój fotograf znikł.
We wouldn't find you out here.
Policja!
You have lots of medical bills to pay off, get a job or we will burn down your house.
Nie! Chcą mnie wykopać z domu, bo nie zapłaciłem za rachunki. Muszę teraz znaleźć dowody na istnienie U F O. Mam nadzieję, że to nie będzie trudne, bo U F O istnieje, naprawdę, uwierzcie mi. Istnieje. Jest pierwsze U F O! Ma kwiatka w buzi. Gonię go! Albo ją. Zrobiłem zdjęcie. Co? To nie jest U F O? Jak to nie? Oszukują mnie. Jest U F O! Moje pierwsze U F O, to jest chyba U F O. Jest! Chyba się udało. Chciałbym podejść do tego U F O bliżej. Ciekawe, czy mogę. Dobra, tam są te drabiny. Nic mnie nie rozjedzie? Nie. Czekaj tam na mnie, U F O. Wow! Znalazłem jaja U F O! Czy to są jaja U F O? Jedno jest puste, chyba się wykluło. I łazi gdzieś tutaj po całej mapie i czeka tylko na swoje ofiary. Dobra, nie mogę tam wejść, niestety. Czemu w ogóle mieszkam w jakiejś przyczepie? Moja sytuacja jest naprawdę kiepska. Teraz wysłałem zdjęcie. <laughs> O, jakie zarąbiste zdjęcie! No lepszego nie dało się zrobić. Lying skills? O nie! Możemy sobie kupić za dwadzieścia dolarów lepszy skill w kłamaniu. Nie no, auta tutaj wymiata... wymiatają. Dobra. Zgłaszam to do prokuratury. Nie będziesz mnie, gościu, rozjeżdżał. To są jakieś szczątki U F O. Co to jest? Jakaś kula. Mam, mam kolejny dowód. U F O istnieje, mówiłem wam! <laughs> Od zawsze wiedziałem, że U F O istnieje. Tak jak moje prawo jazdy w Robloxie. Ludzie, słuchajcie, zobaczyłem U F O. To nie jest scam. Naprawdę, widziałem U F O. Patrzcie tu, dołączam zdjęcie. U F O istnieje, to jest prawda. Nie jesteśmy na tym świecie sami. Wszyscy zginiemy! Teraz mi już każdy uwierzy. O, ktoś się tu rozbił. To jest chyba ślad po U F O. Koniecznie muszę zrobić temu zdjęcie. Tu naprawdę było U F O, tu są jakieś wycięcia po... po... Tak, pewnie laserem wycinali tutaj, to jest chyba krzak, nie wiem, jakieś maty chyba. I tutaj auto jest wywrócone do góry nogami, to na pewno U F O zrobiło. I te kłody tu leżą sobie tak przy ognisku, to na pewno U F O. To na pewno było U F O. Ludzie, słuchajcie, U F O robi sobie ogniska w lasach, musicie uważać. Chcesz przejechać się ze mną? Dobra, jedziemy szukać U F O. Widzę tam... Kurczę, ale się ciężko steruje! Widzę tu jakieś krowy. Tutaj pewnie było U F O jak nic. Jest. Są jakieś kręgi. Ej, zostaw moje auto! A rób se z nim co chcesz. I tak jest zardzewiałe. Oni grali tu chyba w baseball, to wygląda jak jakieś pole do baseballa. Przynajmniej mi to przypomina. Zaraz, zaraz. Coś tu jest nie tak.
Czemu, czemu ten koń ma głowę psa? Nie wiem, dziwny koń. Ta gra jest chora. U F O zamieniło konie w psy. Tak, naprawdę. Tam jest jakieś tajne przejście. Za tym przejściem na pewno jest jakaś sala U F O. sto procent. Znalazłem was. Aż się ciemno zaczęło robić. Już chyba po nas. To koniec! Nawet auto zaczęło mi uciekać. Zostałem sam. Ludzie, uciekajcie. U F O zrzuca bomby na Robloxa. Halo, jest tu kto? Nie jesteście tutaj bezpieczni. Nad wami jest U F O. Albo jakiś trójkąt, nie wiem co to. Ale piękny sklep. Wchodzisz do środka? Nic tu nie ma, ale jest za to trawa. Tutaj się chyba odbywają jakieś sporty w wyrywaniu trawy na czas. Ło! Co ja znalazłem? Co ja znalazłem? Boję się do tego podejść. To jest zielone. Wygląda jak zielony szkielet. Postaram się tam podkraść, ale boję się, że to na mnie skoczy. To jest szkielet U F O! Czekaj, czekaj, nie ruszaj się, zrobię ci jakoś fajne zdjęcie, dobra? Nie ruszaj się, zostań tutaj. Ej, ręka ci odpadła. Nie możesz jej przyczepić z powrotem? No! To, to będzie dobre ujęcie. O, to będzie najlepsze ujęcie, dobra, cyk. Dobra, teraz z drugiej strony. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Masz to coś w sobie. Masz talent, masz talent. Musisz tylko trochę popracować. I razem dojdziemy na szczyt. Zostanę twoim menadżerem, dobra? Będziemy zarabiać dużo pieniędzy razem. Ja będę brał dziewięćdziesiąt procent, a ty jeden procent. I ja jeszcze resztę, dobra? Dobra, jesteśmy umówieni. Zostań tutaj i się nigdzie nie ruszaj. Niepodważalny dowód na to, że U F O istnieje. Teraz już na pewno każdy uwierzy. Widziałem U F O. I mnie porwało. Robili na mnie badania. Naprawdę. Nie wiem teraz, jak mam z tym żyć. Wszczepili mi jakieś implanty czy coś. Nie kłamię. Ej, jesteś tutaj? Muszę ci coś powiedzieć. Chyba nic z naszej współpracy nie będzie. Za mało się starasz. Nic nie robisz, tylko tutaj siedzisz i, i odpoczywasz. Za mało wkładasz w tą robotę. Także no, zwalniam cię. Znajdź sobie coś nowego. I się umyj, bo jesteś jakiś fioletowy. Wow! Pistolet U F O! To jest coś. Najlepsze odkrycie. Czemu nie mogę tego podnieść? Bym sobie nim postrzelał. Tu jest jakaś szkoła. Zobaczymy, jak wygląda w środku. Aha, nic tu nie ma. U F O wszystko <laughs> wyniosło. Szkoda, że z mojej dawnej szkoły U F O wszystkiego nie wyniosło. Ja to mam nieszczęście. Już chyba znalazłem wszystkie dowody U F O. Nie wiem, tu już nic innego nie widzę. Śmietnik. Może coś w śmietniku będzie. Co? Kosmici się podpisali na ścianie? Kosmici byli tutaj. Wydaje mi się, że chyba by tego nie zrobili. Ale trudno, dowód to dowód. W końcu nadeszła ta chwila i będę mógł spłacić swoje rachunki ze szpitala, bo U F O mnie porwało i robili na mnie testy i było ze mną kiepsko. Ale teraz będę mógł spłacić szpital i znowu żyć jak normalny człowiek.
Congratulations, you actually paid off your bills.
Mogę spłacić.
As a
Co się stało? Nie! U F O! U F O go spaliło!
With us, human.
Nie! Nie pójdę z wami! Nie pójdę z wami! Znowu mi to zrobią! O nie! O nie! U F O mnie zabrało do siebie na statek! Ej, panie U F O! Wypuść mnie pan! Ej, tam jest pistolet. Ciekawe, czy będę mógł go podnieść. Muszę się stąd jakoś wydostać, nie wytrzymam tutaj! Mogę kopnąć ścianę. Kopię niewidzialną nogą. Jest! To był za duży hałas. Mam nadzieję, że go nie obudzę. Ej, daj mi pistolet. Jest, mogę podnieść pistolet! Panie kosmito, żegnam. <laughs> Haha, został z niego tylko popiół.
Now you will die.
Ja, ja umrę? Tak? To patrz, patrz to. Pum!
It was at this moment that he knew.
Trafiliśmy się nawzajem. On strzela mnie przez ścianę. Kurczę, ale ich jest. Potrzebuję ratunku! Ich jest za dużo, muszę stąd uciec. Co się dzieje? Walka z U F O, jest, uciekłem! O, <laughs> odłączyłem się jakimś statkiem i U F O wybuchło. Ale ja żadnych bomb nie podłożyłem. Dlaczego to tak się skończyło w ogóle? Teraz wyślę zdjęcia, wszystkie zdjęcia U F O, które znalazłem, które zrobiłem, do F B I wysyłam. Ciekawe, co oni na to.
To show us some proof of it.
Tak, chcę, chcę wam pokazać kilka zdjęć.
Matter of fact, how about fifty-one, some questions about the pictures.
Nie, nie, co? Nie strzelaj do mnie! Chcą mnie zabrać do areny pięćdziesiąt jeden. Chcą mi zadać kilka pytań o te zdjęcia. Same kłopoty przez te U F O. Chcą mi wyczyścić pamięć. Halo! Halo, wypuśćcie mnie, ja nic nie zrobiłem. Chciałem wam pomóc. Dziwne te F B I. Myślałem, że będą chcieli mi pomóc, a oni mnie tutaj tylko zamknęli i chyba, chyba chcą mnie zabić. Ucieknę wentami. O! Ej! <laughs> Ej, co? To jest nasz agent! Zabieram mu pistolet. No i co teraz, gościu? Co teraz? Czekam, czekam, zaczekam, aż wyjdziesz stamtąd. Pozwolę ci w spokoju się załatwić. Albo nie. Skakuję do niego. A, a. Dobra, nie da się. Gdzie jesteście, agenci? O kurcze! Ale agentów! Przecież ja stąd nie ucieknę nigdy! Mój skill w strzelaniu jest kiepski! Dobra, muszę jakoś uciec przed nimi. Wszystkie dowody wam zabiorę i pokażę światu. Nie będziecie ukrywać to przed światem! Ludzie powinni to zobaczyć! Zabiorę im jeden statek kosmiczny i nim ucieknę. <laughs> Tak, uciekam statkiem! Nie pytajcie mnie, skąd wiem, jak się nim prowadzi.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Żegnajcie, koniopsy. A!